Dobra.
Y, ja
Siemaneczko, witajcie.
Dobra, napisz,
wpisywałem
Dzisiaj
żeby pisali
y,
będziemy
gzy.
Minecrafta jeden osiem.
zakładać gildię. Zapraszam do oglądania.
A jak nazywamy?
Y,
Ile obsa tu
Kun.
kill?
mają?
Nie.
Ale oni oni
Kun.
Y,
mają farta.
Kun.
No kill.
y, nuke.
Nuke?
Kun.
Ile
Czekaj. N, U, K, U, nukę.
Piszemy gzy.
Może być tak duże ny, małe u, duże k.
Ta, ta, ta.
No dobra. Y, czekaj, nuklearny.
Ej, napisz, żeby pi- pisali gry.
Nie, jeszcze nie.
Ej, czekaj, niech napisz im.
Ej, czekaj, chat off, chat off.
Nuklearny. Nuklearny.
Ale jeszcze nie no!
No niech nie, jeszcze nie piszę, jak założymy.
Piszą gry zanim. Uwaga!
Dobra. Ej, trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
A brakuje mi czegoś.
Czego?
<laughs>
Czego? Czego?
Tego.
Y, tego, mm, już ci mówię.
A masz kowadło?
Y, trzydzieści dwa stone'a, trzydzieści dwa diamenty, szesnaście arrow, szesnaście T N T,
Stona.
A stak jabłek?
trzydzieści... Ale mam wszystko.
Stak jabłek?
Mam T N T.
A masz diaksy i emeraldy?
Mam diaksy, emeraldów chyba nie mam za dużo.
To, czekaj, chodź, mam, daj. Chodź tutaj, murzynku.
Czekaj.
No daj.
No, hel, chill. Czekaj, to chcę ładnie widzieć. Muszę wrócić czat.
Kupa Romana.
Ej, ej, ale master nie czyś czatu, jak oni założą, bo to będzie głupie, nie.
No nie.
Mm, trzydzieści dwa stone'a. Ma ktoś?
No Guti, daj mu.
Rider.
No ja ci ja
Co?
Rider ma.
przed chwilą rzucałem.
Nie mam stone'a.
Guti, zobacz do eku. Guti, zobacz do eku.
A mam, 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 dobra, masz.
No to rzuć mu.
Dobra. Y...
Masówka, cztery typa tej.
No tutaj człowieku w gildii po typa są dwie, dwie, jedna osoba.
Yy, sprawdź te gromy. Ale gromy to są takie k***y.
Friki.
Aha, gro- aha, dobra, grom jest.
Już gramy się.
Ej, my, ej, ja się kle...
Nice.
Włączyłem już. <laughs>
Gzy, <laughs> fajnie spam.
Oni dopiero...
Dodawaj, dodawaj.
Gdzie ty jesteś? No patrz, jak gra...
Na dole.
Gratulacje, zamurowałeś nam wyjście. Ej, o, do, zaproś mnie, ja, ja byłem pierwszy.
Zapraszaj, zapraszaj.
Zaproś.
A za- założyliście w ogóle?
Ale ej, cicho, cicho.
O, nukę.
Założyliście.
Ej, ej, ale dochodzimy na trzy cztery.
Daj zaproszenia wszystkim.
Ej, wszy do wszystkich napiszę zaproszenie na trzy cztery wchodzicie. Y, teraz jak on się nazywał?
Guti kropka P L.
G, U, T, I, P, L,
Chrysler, Guti kropka P L, M C Chester.
To, to, co?
Chrysler.
Y,
Chrysler.
K, R, A, I, Z, R. Dobra, trzy, cztery.
No.
Cztery!
Nice.
G G. Nie, masówka!
<laughs>
Co to jest?
Jo.
Ale miły.
G G. Tylko trzech typów było.
Co to jest?
G G.
Lol, skrzynki.
Ej, a gdzie jest zejście?
Czekaj, wbijam.
Gdzie jest zejście?
Tu było, w tą stronę, ej.
Nie wiem.